Rola przewodnika Natlanu nie jest łatwa. Nigdy nie wiesz, co cię spotka podczas drogi.
Zatrzymaj się i oddaj całą morę!
Zła pani, boję się.
Ha? Cóż, jak mawiają starsi, jeśli problem może być rozwiązany morą, można iść po łatwości. Jesteś tym nowa, co nie? Pierwsza kradzież? To dla ciebie. Nie bo starałaś się mnie okraść, a dlatego, że wisisz mi przysługę. <laughs> O, znasz tą część, nie? Możesz nas naprowadzić?
Okej.
Wow, to tu, naprawdę tu.
Przepraszam, zrobiłabym to inaczej, gdybym mogła.
Sz, chodź ze mną!
Hmm?
<laughs>
<laughs> Dzisiaj był super. Wcale nie jest taka zła.
Już nie. Później mogę wam pokazać więcej.
Jej!
Rola przewodnika to naprawdę świetna praca.
<laughs> Starsi również mówią, piękny krajobraz i przyjaciele są warci więcej niż złoto. <laughs> Widocznie wygrałam życie.